Dzień dobry, witam z powrotem po krótkiej przerwie. Nagrywam też dla was film, ale i go montuję, to stwierdziłem, że nagram trochę luźniejszy materiał. A z racji tego, że jest dzisiaj dwudziestego trzeciego listopada, jak to nagrywam, czyli rocznica, to właściwie jutro będzie rocznica mojego ostatniego filmu na tym kanale, gdzie przetestowałem swoje gry. Um, no to co? Stwierdziłem, że czas do tego powrócić, ale dzisiaj przygotowałem dla was trzynaście gier, nie wiem, ile z nich trafi do filmu, bo niektóre są naprawdę interesujące. Ale no, bez przedłużania, wydaje mi się, że zacznijmy sobie od pierwszej gry. No, oczywiście X-Ray Glasses. A ja mam ten klucz, nie? Nie mam. Super. Proszę, weźcie mi stąd, błagam was. O! Tu jest biały klucz. To od niego mogę przyjąć. Nie zbieram na tego. Look in, look in. Nie, zabezpieczone. Kurka wodna. Tam był zielony. O, tu jest, dobra. O, chłopie, dobra. Okej, obby. Nie no, pierwszą osobówce to. Bro. Dobra, dobre, dobre, dobrze zabezpieczony, tak? I co ja muszę, tak? Okej. Dobra, tyle mi wystarczy, nie? No, gra, na którą ani trochę nie czekałem, czyli S sześćdziesiąt siedem. Survive the night. Oho. Czemu to jest dobrze zrobione? Na pewno to są free assety, ale czemu to jest tak dobrze zrobione? No, kojarzy mi się to z Rake'iem. Co to było? Co to jest? Aha, to jest on. Chyba go zgubiłem. <clears throat> Chłopie, co to było? Przed dźwięk z Undertale'a. Dobra, wydaje mi się, że no sześć siedem mnie nie złapie, więc nie jestem w stanie sobie to odpuścić. Nie, nie włączam powiadomień, żeby dostać się do Kabyle Mechanizm. I czy to... Okej, ja wiem, co to jest za gra. Tak, to jest ta gra. Czyli w skrócie, najgorsza gra, jaka istnieje, a mianowicie polega ona na tym, że musisz czekać, żeby... No co? Musisz czekać, żeby się ten... I ona jest pay to win ogólnie, tak mi się wydaje, bo wydaje mi się, że...
O nie, czemu ja to wziąłem? Okej, tu nie ma dostępnych serwerów. Ja w to nie będę grał. Okej, no doszliśmy do ciekawego momentu w tej, tym, tym, ale żeby to zobaczyć, musicie oglądać do końca. Nie wiem, czemu to wziąłem, to chyba miało jakąś dziwną miniaturkę. No tak, już wiem, czemu to wziąłem. Ma dwa tysiące dwieście osób, które w to gra. O ja pierniczę, dobra, to jest znowu cash grab taki, że... No nie, to jest podróbka mojej ulubionej gry na Robloxie do pewnego czasu. Ej, ale to jest, to ma fajny nawet system minowania. Dobra, chcę w- znaleźć, dajcie mi znaleźć jednego tego i ja już stąd idę. Nie? To wszystko jest takie kolorowe, człowieku. To jest jakiś... No i co to jest? Dobrito Komono. Aha, ja go mam jako peta, tak? Aha, no, no dobra, znajdziemy jeszcze jednego brainrota i to koniec. Dobra, Mergina brainrota, nie, wystarczy mi. Dobra, jest to przedostatnia gra, zanim przejdziemy do tych bardziej ciekawych. To jest chyba jakieś backstory IShowSpeeda, z tego co pamiętam. O, no chłopie, tak to jeszcze nigdy chyba nie streamowałem, nie? No, wydaje mi się, że co zrobiłem... Chłopie, obudź się. Mój sponsor shop. Dobra, no trochę tutaj powiedzmy zostanę. Aha, bo ja mam za mało pieniędzy. Mam tylko jednego przyjaciela, więc nie dziwię o to, że mogę tylko jednego zatrudnić. Dobra, chcę dojść do takiego momentu tej gry, kiedy będę wiedział, jaką będę miał miniaturkę, nie? Dobra, no. No z femboyem coś na pewno, nie? Będę taki spocony, patrzył, taki zszokowany na femboya. A, dlaczego nie lubię takich gier? Bo tu się... <laughs> No czemu to jest cały czas... Chłopie, ja nie mam jednego przyjaciela. No jak jest... Aha, brakuje mi dwa dolary. Dobra, <laughs> wychodzę. Dobra, ostatnia gra to jest e, Five Nights at Tung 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 Sahur. I potem przechodzimy do tych ciekawych gier. Tung Tung Pizzeria. Family Pizzeria looking for security guard to work the night shift. Okej, nie zdążyłem. O, super. Dobra. No, okej, i tutaj mamy te brainroty i teraz tak. Z mojej wiedzy to... To jest na pewno Tung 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 Sahur. No, animatroników to już się nie chciało już przerabiać i są z oryginalnego FNAFa. Plakaty chyba chociaż zrobili. Okej, czyli ten Cappuccino, czy jak on się tam nazywa. Co już? Przecież nie odebrałem telefonu. Dobra, przejdziemy w tym jedną noc, tak? Kamerę idealnie jak z FNAFa. Tu oczywiście wyłączone, bo tu jest kuchnia. Zarąbisty FNAF, że mogę sobie wejść z biura. Teoretycznie co by się stało, jakbym poszedł sobie do schowka? Właśnie trafiłem na short. Ktoś idzie. O! Dobra, jak tutaj się ruszy tralalero, tralala. Ten, jak ten rekin się ruszy, to... A nie, balerinka sobie poszła do kuchni. Super. Dobra, przeżyłem.
Dostałem A, dobra. Chłopie, jadę pierwszy. Ja pierniczę ta gra. Dobra, to jest chyba maksymalny speed, z jakim ja mogę jeździć. Ojej, ej, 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 dobra, dobra, trochę niżej, trochę niżej, trochę niżej. Dobra, to trzydzieści zwolnimy. Bo tutaj jest ostro zawsze na tym. Ale to, chłopie, to jest defaultowa mapa, jestem pewien. Mam nadzieję, że to nie jest długie. Okej, to nie jest długie, to nie jest długie. Dobra, jesteśmy już trochę na prostszej drodze. trzydzieści trzy wydaje mi się, że jest odpowiednie. Przeżyć tak naprawdę tamto i jesteśmy w domu. Dobra, mamy checkpointa, mamy checkpointa, mamy checkpointa. Nie, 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 nie. Nie, proszę cię. Nie. Ktoś na to wydał Robuxy. Dobra, jedźmy trochę wolniej. To jest... Przecież to jest niemożliwe do zrobienia, no co to jest? Dobra, jadę najszybciej jak umiem, może to pomoże. No. Dobra. To jest nie do zrobienia, nie? Idę na piechotę. Jesteśmy.
One more game, one more.
Let's get scratching.
Dobra, lecimy tu. Aha, to jest takie wolne. A nie, mogę klikać, dobra. To mi daje jeden? Tak. sto pięćdziesiąt potrzebuję, czyli potrzebuję sto. Da, dwieście teraz. Ale idealnie. Wymierzone. One more game, one more game, one more game. No i wszystko kupione. Teraz tak naprawdę inwestujemy w ściany, tak? Nie wiem, czy jestem w stanie jutro to wrzucić. Ogólnie póki nie mam second floora, to taki ziutek możesz sobie do mnie wbić. A, on chce by mieć ze mną, no dobra. Podoba mi się to. Dalej da się tu na spokojnie wbić. cztery tysiące potrzebuję. Da, nie wiem ile jeszcze potrzebuję. Idealnie. Mogę mu poklikać? Nie. Dobra chłopie, wieczny grind. Póki jeszcze mogę to... Okej, chłop się wysadził. Bracie, już tu nie wejdziesz. Dobra, wydaje mi się, że wystarczy. No dobra, kupię jeszcze te ściany. Aha, i to kosztowało pięć tysięcy, dobra. Dobra, wydaje mi się, że tyle wystarczy. Jakby no, większość freaky gierek, które miałem przygotowane, przetestowałem. Oczywiście może przetestuję jeszcze więcej freaky gierek. Na razie wydaje mi się, że jest dobrze, tak? Także no, jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co, widzimy się, nie wiem, za pewnie miesiąc. No albo jak skończę mój film. No to siema.